Cześć kochani, dzisiaj gotujemy z Tescomą. Będziemy robić pierś z kaczki oraz czerwoną kapustę. Wykorzystamy sobie produkty właśnie z Tescomy, dzięki czemu nasze gotowanie będzie znacznie szybsze. Zapraszam na gotowanie ze Strefą Fit.
Baby, baby, heat me up, because I'm cooking for you. Wow!
Zaczynamy od marynaty do naszego mięsa. Użyję soli, pieprzu, tymianku i oliwy. Robimy marynatę, czyli przekładam sobie tymianek do moździerzu. Do naszego roztartego tymianku dodajemy sól. Dodam sobie troszeczkę, odrobinkę oleju rzepakowego. Nasza marynata nam się połączy. No i ląduje na kaczce. Teraz zajmiemy się obróbką czerwonej kapusty, czyli musimy ją najzwyczajniej w świecie posiekać. Kochani, zaczęła nam się gotować kapusta. Ja ją zmniejszyłam tutaj siłę pod nią. Będziemy ją gotować jakieś 15 minut maksymalnie, żeby jej nie przeciągnąć. I teraz tak, wystarczy, że tylko obierzemy cebulę i jabłko, dlatego że mam tutaj świetny gadżet, który pokroi warzywa i owoce za mnie. Starczy. To jabłko ma być chrupiące. Ostatni etap przygotowania naszej kapusty, czyli dodajemy do niej cebulę z jabłkiem. Mieszamy. I teraz będziemy doprawiać kapustę. Żeby nabrała nam kolorów, dodajemy octu. Ja zazwyczaj daję jabłkowy, ale mi się skończył i kupiłam cytrynowy. Myślę, że to będzie ciekawe połączenie.
Co ciekawe, dodaję też syrop klonowy, który doda słodyczy naszej kapuście. Możemy też dodać miód. Tak optymalnie 2 łyżeczki i tak 10 gram oleju rzepakowego, czyli około jednej łyżeczki małej. Mieszamy i dodajemy sól oraz pieprz. Przechodzimy do przedostatniego etapu przygotowania naszej kaczki. Będziemy ją smażyć na patelni z Tescomy. To jest bardzo fajna patelnia, dlatego że możemy ją włożyć do piekarnika, a nasza kaczka właśnie też w nim po obsmażeniu wyląduje. Obróciłam sobie nasze piersi i co ważne, zmniejszyłam temperaturę, żeby się nie przypaliły. Nasza kaczka wytopiła sporo tłuszczu, którego się chcemy pozbyć. Piersi na chwilę przekładamy na talerz, tłuszcz odlewamy i potraktuję je teraz pomarańczą. Naszą kaczkę przełożymy teraz do piekarnika na tak maksymalnie 10 minut. Piekarnik w góra-dół 180 stopni. Ok, no to kończymy wydawkę. Zaczniemy sobie od naszej kapusty. Świąteczny obiad 20 minut. Czerwona kapusta z jabłkiem i smażona w pomarańczy kaczka.